Dzień dobry, nazywam się Marcin Dorna, na co dzień jestem trenerem reprezentacji Polski do lat 17. Od 13 lat pracuję w Polskim Związku Piłki Nożnej. Wcześniejsze doświadczenia moje to praca z młodszymi kategoriami w Lechu Poznań, także mam od wielu lat przyjemność pracować z ludźmi, którzy zajmują się profesjonalnie na tym najwyższym poziomie szkoleniem młodzieży. Współtworzę również z wieloma fantastycznymi ludźmi projekt Narodowego Modelu Gry, więc wszystkie publikacje, które mają być dla trenerów inspiracją, jeżeli chodzi o materiały szkoleniowe. Edukacja, szkolenie jest oczywiście dzisiaj bardzo ważnym elementem rozwoju zawodników, ale również trenerów, bo to oni mają być kimś, kto inspiruje młodych zawodników. Nauczanie gry na poszczególnych etapach szkolenia jest bardzo istotnym elementem, obszarem rozwoju w ogóle piłki nożnej, w tym oczywiście poszczególnych kategorii wiekowych, bo przekazywanie informacji, które są adekwatne, które są dostosowane do poszczególnych, do wieku, do rozwoju zawodników jest czymś bardzo istotnym, stąd tak bardzo ważne jest edukowanie się, wyspecjalizowanie się, jeżeli chodzi o poszczególne również techniki edukacyjne, metody nauczania, żeby później skutecznie ten proces prowadzić. Których zawodników podziwiamy najbardziej? Podziwiamy tych, którzy rozumieją grę, którzy potrafią wybrać optymalne rozwiązanie na boisku i takich zawodników chcemy w procesie edukacji przygotować. Naszą ambicją jest, aby kiedyś ktoś powiedział o zawodniku, którego prowadziliśmy, że to jest zawodnik, który ten proces edukacji przeszedł bardzo płynnie i jego opiekunowie, trenerzy, inspiratorzy dostarczyli mu informacji, które potrzebuje, żeby na tym najwyższym profesjonalnym poziomie grać. Także to rozumienie gry jest naprawdę czymś bardzo istotnym po to, żeby w przyszłości oglądać zawodników, którzy podejmują na boisku optymalne decyzje. Jeżeli miałbym użyć jednego słowa, kim ma być dzisiaj trener dla młodych zawodników, dla swoich podopiecznych, to użyłbym słowa inspiratorem, tym, który tak naprawdę stwarza warunki, środowisko do tego, żeby uczniowie, tu zawodnicy uczyli się sami.
Witam serdecznie, nazywam się Bartłomiej Zalewski, jestem trenerem reprezentacji młodzieżowych Polskiego Związku Piłki Nożnej. Pełnię również funkcję koordynatora projektów piłki dziecięco-młodzieżowej w Polskiej Federacji. W przeszłości również byłem trenerem, asystentem w klubach ekstraklasowych oraz samodzielnie prowadziłem kluby z klas niższych. Szkolenie to niezwykle istotna i ważna rzecz w życiu każdego człowieka. Rola trenera oczywiście wymaga ciągłej edukacji, ciągłego rozwijania swoich umiejętności, poszerzania swojej wiedzy. Każde szkolenie daje taką możliwość i w kontekście poszerzania swoich horyzontów daje Świeże i nowe informacje dotyczące każdej dyscypliny. W dzisiejszej piłce nożnej, tak niezwykle dynamicznie rozwijającej się dyscyplinie sportu, rozumienie gry jest aspektem, obszarem niezwykle popularnym, ale też znaczącym i kluczowym dla rozwoju każdego młodego zawodnika. Im wcześniej nauczymy tego rozumienia, im wcześniej ta inteligencja piłkarska będzie rozwijana i wprowadzana w procesie szkolenia, tym lepszym zawodnikiem stanie się młody adept futbolu. Rola trenera w szkoleniu młodzieży jest niezwykle istotną funkcją. Oczywiście poza aspektem szeroko rozumianego wychowania młodego zawodnika, młodego człowieka, to przede wszystkim nowoczesna droga rozwoju, jeżeli chodzi o dyscyplinę sportową. Patrząc przez pryzmat bardzo nowoczesnych metod i form nauczania, dzisiaj trener jest niezwykle ważnym ogniwem w tym procesie. Dobrze wyedukowany, przygotowany i mający nowoczesne metody nauczania jest niezwykle ważnym elementem i ogniwem w tym procesie.